Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym e, hashtag pierwszym odcinku nagram dla was na wbicie mi czterech tysięcy subów ambrozji smaku. Czego tak bardzo chcecie. Zobaczcie, mam tutaj chleb i mamy jajecznicę, ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym wyrewolwerowanego, pozdra... Pozdrawiam wyrewolwerowanego, pozdrawiam Pulpeta, pozdrawiam Łakomego, pozdrawiam Kelna Rada, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Deprzemo, pozdrawiam Filipa Lasotę, pozdrawiam Huberta Masłowskiego, pozdrawiam Darwina Nuneza, pozdrawiam Eryka Dupa Pupales, pozdrawiam Dobromir Morzakin, pozdrawiam Olius, pozdrawiam Pakistańczyk Lis, pozdrawiam Krzysztofa Banickiego, pozdrawiam Lorda Krówkę, pozdrawiam Macieja Urbanowicza, pozdrawiam Pawła Wickiego Gamera, pozdrawiam Szoty z Ligi, pozdrawiam Wiktora Czy, pozdrawiam S N G D P B, pozdrawiam Patryka Ciepiela, pozdrawiam Jumę, pozdrawiam Kowi, pozdrawiam Szczypior, pozdrawiam Orzełk, pozdrawiam K S, pozdrawiam Pawłowskiego, pozdrawiam Domino Live'a dwadzieścia dwa, pozdrawiam Zowi dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia osiem, pozdrawiam Ant, pozdrawiam Machnaka, pozdrawiam Nikodema, pozdrawiam Alicję Berską, pozdrawiam Grubek Luseczkę, pozdrawiam Filip, Filipa Banaszka, pozdrawiam Jung Aksę, pozdrawiam Filipu, pozdrawiam Jano N B A, pozdrawiam Petloczeka, pozdrawiam Lopczyko T M, pozdrawiam Macieja Nowaka, pozdrawiam Kamila Słupska, pozdrawiam Ar- Martynę, pozdrawiam R trzy P C A K, pozdrawiam Kensi, pozdrawiam Artura Kukloka, pozdrawiam K V B V S, pozdrawiam Gigaszefa, pozdrawiam Nemosa, pozdrawiam Oliusa i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz pokażę wam tą ambrozję smaku. Do jajecznicy najlepszy jest chleb, widzowie.
No, dobra. A najlepsze po śniadaniu jest oto to siemię. Ech. A więc moja ambrozja smaku to jest taka, że to było najlepsze jedzenie na śniadanie, które bardzo szybko zjadłem. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek ze specjalu z hashtag pierwszego odcinka z mojej ambrozji smaku jajecznicy, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. O i P S, oceniam to jedzenie na dziesięć dziewięć. To tyle. Pa, cześć, na